Witajcie kochani, witam Was na kanale. Cieszę się, że oglądacie, że wracacie i że Was treści interesują. Słuchajcie, chłopaki siedzą z tyłu, oglądają, co oglądacie? Paw Patrol, oglądają Psi Patrol. A ja tutaj do Was sobie troszeczkę pogadam. Słuchajcie, nagrywałam już raz ten filmik, ale mi aparat psikusa wywinął i niestety jakość była okropna. Więc nagrywamy to jeszcze raz. Słuchajcie, z czym do Was dzisiaj przychodzę? Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, jakie produkty według mnie nie są konieczne do prowadzenia diety ketogenicznej. Jeśli jesteście ciekawi, które z tych produktów uwzględniłam na swojej liście, zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynając chcę Was prosić o subskrypcję, o łapki w górę, o komentarze. Dajcie mi znak, że jesteście, że oglądacie, że Wam się treści podobają lub jeśli macie coś do dodania, chętnie z Wami podyskutuję. Na dole jest taki fajny, wiecie, box komentarze. Dajcie znać, że po prostu tam jesteście. Ci, co jeszcze nie subskrybują, zapraszam Was do subskrypcji. To jest za darmo. Mi to pomaga, mi to pozwala czerpać motywację i generalnie cieszy, tak? Więc czemu nie? Jeśli jest za darmo, czemu z tego nie skorzystać? Słuchajcie, czego nie potrzebujemy na diecie ketogenicznej? Pierwsza rzecz, o której muszę wspomnieć, i to jest pierwsza rzecz, która mi się nasuwa absolutnie jako pierwsza, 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 to są ketony egzogenne. Słuchajcie. I moja przygoda, znacie moją przygodę z ketonami i moja opinia jest taka, że nie. Nie, nie, nie. Przechodzisz na dietę ketogeniczną z jakichś konkretnych powodów. Przechodzisz na dietę ketogeniczną po to, żeby poprawić swoje zdrowie. Jeśli przechodzisz na dietę keto tylko po to, żeby schudnąć, no to sorry, ale są lepsze sposoby, łatwiejsze sposoby. Generalnie przechodząc na dietę keto, załóżmy, że przechodzisz po to, żeby poprawić swoje zdrowie, usprawnić działanie hormonów, tak, pracę hormonów, usprawnić swoją gospodarkę cukrową, wyeliminować pewnego rodzaju choroby, ale też liczysz na to, żeby schudnąć. Ok, weźmy to też, włączmy w te powody, tak? I ograniczając spożycie węglowodanów, uczysz swój organizm do tego, żeby zaczął produkować ketony, swoje ketony i żeby zaczął je wykorzystywać. I żeby zaczął je wykorzystywać efektywnie, tak? W momencie, kiedy ty zaczniesz dawać ketony z zewnątrz, to twój organizm nie będzie korzystał z tych, które sam potrafi produkować. Więc dla mnie to jest bez sensu. Są sytuacje, w których te ketony egzogenne są konieczne, ale zakładam, że nie masz ani padaczki, ani innych problemów metabolicznych, w których to suplementowanie ketonów egzogennych jest konieczne. Więc jeśli jesteś osobą zdrową i robisz dietę ketogeniczną tylko dlatego, że po prostu chcesz, To nie suplementuj się ketonami egzogennymi. Jeśli nie masz treningów bardzo wytrzymałościowych, a nie oszukujmy się, większość z nas nie ma takich treningów, tak, żeby po prostu, wiecie, padać na twarz po treningu. Są to zwykłe treningi zwykłego rodzaju, podwyższona aktywność fizyczna. To nie jest konieczne i tak samo nie jest konieczne w momencie, kiedy ty się w ogóle nie ruszasz, stosowanie tych ketonów egzogennych. Druga rzecz to są wszelkiego rodzaju, słuchajcie, zamienniki, zastępniki, które stosowaliśmy na diecie tradycyjnej, czyli cukry, tak? Nie potrzebujesz erytrytolu, bo chodzi tobie o to przecież, żeby się oduczyć słodkiego smaku, więc im dłużej jesteś w stanie tego nie stosować w swojej diecie, tym jest lepiej dla ciebie, tak? Pozbywasz się wtedy uzależnienia od słodkiego smaku i w momencie, kiedy ty cały czas sobie dosypujesz do herbaty słodzika, stevii, erytrytolu i tak dalej, to to uzależnienie cały czas zostaje, więc ja słodziki, mąki migdałowe i kokosowe również zaliczyłabym do takich zastępników tradycyjnej diety, tak? Dlatego, że tak naprawdę mąki używasz tylko i wyłącznie do wypieków jakiegoś ketogenicznego chleba, do wypieków ciasta, którego nie musisz jeść, bo no, starasz się przecież zerwać z nałogiem, tak?
There's one white. Another white.
Więc to są rzeczy, których nie potrzebujesz. Tak samo te wszystkie makarony koniak teraz, które są reklamowane, tak samo ryż z tego korzenia koniak. To samo, słuchajcie, o pieczywo, które jest tak ostatnio nagminnie i natarczywie reklamowane w social media. Nie potrzebujecie tego. Dietę ketogeniczną można prowadzić, a zwłaszcza zaczynając ją powinno się prowadzić od podstaw, czyli eliminując wszelkie złe produkty, uzależnienie do słodkiego smaku, uzależnienie od pieczywa, od tej konsystencji pieczywa. To wszystko staramy się wyeliminować, czyli nie ma pieczywa, nie ma mąki, nie ma ciastek, nie ma słodyczy, nie ma nic takiego, co w tamtej starej diecie nam przeszkadzało, bo jak się tak głębiej nad tym zastanowicie, to możecie prowadzić swoją starą dietę, ograniczając tylko kalorii, też będziecie chudnąć i też będziecie zdrowsi, jak będziecie używać zdrowszych zamienników. Ale przechodząc na dietę ketogeniczną, właśnie o to chodzi, żeby pozbyć się tych uzależnień, tych produktów, które nas ciągnęły w dół na starych dietach, tak? Dlatego też wszelkiego rodzaju gumy, agar, guar, ksantan nie są konieczne, one są konieczne tylko do wypieków. Wszelkiego rodzaju mąki orzechowe, gotowe wypieki, tak? Batony niskowęglowodanowe. Zwróćcie sobie uwagę, że te batony niskowęglowodanowe wcale takie niskowęglowodanowe nie są. Jak się wczytacie w ich skład, no to jest to sama chemia, a przecież W większości nam zależy na tym, żeby jeść keto zdrowe, najczystsze jak się da, żeby odżywiać nasz organizm, bo to o to chodzi właśnie, żeby w naszym organizmie nie było tyle produktów tych ubocznych przemiany materii, które są z przetworzonej żywności. Słuchajcie, na diecie ketogenicznej przy normalnym trybie życia nie jest potrzebne białko. Nie potrzebujecie tego. To jest potrzebne dla kogoś, kto naprawdę treningi siłowe wykonuje i potrzebuje troszeczkę większą, ma podaż tego białka. Dla osób, które siedzą na tyłku i się nie ruszają, białko nie jest konieczne. Nie jest też konieczny olej MCT. Możecie sobie olej kokosowy stosować. Nie musicie sobie do tej kawy dolewać oleju MCT. Słuchajcie, skupcie się na tym, żeby nie wypijać jednak swoich kalorii, a żeby je jeść, tak? Większość z nas potrzebuje jedzenia, potrzebuje wysoko odżywczego jedzenia, więc takie zastępowanie sobie, wiecie, posiłku czymś, co pijecie, będzie w pewnym stopniu skuteczne na etapie adaptacji, ale nie możemy się też na ten temat, nie możemy się też w tym kierunku tak fiksować, że tylko i wyłącznie pijemy kawę rano. Kawa, słuchajcie, rano podwyższa kortyzol, więc też nie jest tak do końca dobra. Weźcie, zwróćcie sobie na to uwagę. I kolejną rzeczą, którą wymienię na końcu, dlatego że uważam, że to jest zbyteczne, ale też nie do końca, bo to wszystko zależy od Waszych zasobów finansowych. Słuchajcie, aparat do mierzenia ketonów. Nie musicie tego mieć. Nie musicie mieć pasków do mierzenia ketonów w moczu. Wasz organizm pokaże Wam, że jesteście w tej ketozie. Tak będziecie wiedzieć, bo nie będziecie mieli apetytu, nie będziecie czuli głodu, nie będziecie musieli tak często jeść, nie będziecie mieli takich apetytów, nie będziecie mieli ciągot do jedzenia, nie będziecie chcieli snaków pomiędzy jedzeniami robić. Będziecie wiedzieć, że jesteście w tej ketozie, będziecie się czuli lepsi, wasze myślenie będzie bardziej pozytywne, tak? Więc to są sygnały, które będą Wam dawały znać, że jesteście w tej ketozie. I w momencie, kiedy macie budżet, kiedy chcecie sobie kupić aparat do mierzenia ketonów, to możecie to zrobić, ale nie jest to coś, co jest Wam na tej diecie ketogenicznej niezbędne do tego, żeby ją dobrze prowadzić po prostu. Słuchajcie, to tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że Wam temat przybliżyłam, że pomogłam Wam w pewnych decyzjach, bo wiele ludzi mi się pyta, a gdzie mogę kupić gumę ksantan, a gdzie mogę kupić olej MCT, a gdzie mogę kupić białko, a gdzie mogę kupić kolagen, a gdzie mogę kupić to, to czy tamto. Słuchajcie, nie musicie tego kupować i nie musicie tego używać. Do prowadzenia diety ketogenicznej, mama tutaj dokończy, chcesz ze mną dokończyć?
Nie.
Do prowadzenia diety ketogenicznej potrzebne Wam jest tylko i wyłącznie dobrej jakości białko, dobrej jakości tłuszcz i dobrej jakości nisko... No to chodź do mnie.
I dobrej jakości, niskoglikemiczne, co Masiu? Węglowodany. Nic więcej Wam nie jest potrzebne, słuchajcie, możecie skomponować swoje posiłki na jajkach, na boczku, na dobrym mięsku, na kiszonej kapustce, na warzywach, dodając smalec do tego, dodając masło, dodając oliwę z oliwek, dodając olej, orzechy, słuchajcie, awokado. Nie musicie mieć nic więcej. Także my z Maksiem Was żegnamy, tak? Zrobimy sobie coś do jedzenia teraz, tak? Masiu jest głodny. Także żegnam Was, słuchajcie, serdecznie. Ja tutaj mojemu małemu przyjacielowi muszę pomóc. Do usłyszenia.